Dzień dobry, witam wszystkich mieszkańców naszej gminy. Chciałabym Państwa serdecznie zaprosić do wzięcia udziału w głosowaniu w budżecie obywatelskim, który ruszył już od zeszłego tygodnia. Będzie trwał jeszcze do końca przyszłego tygodnia. Ja reprezentuję mieszkańców Bezrzecza i w Bezrzeczu zostały zgłoszone dwa projekty. Jeden inwestycyjny, jest to projekt numer dwa i projekt nieinwestycyjny.
Jako mieszkańcy aktywnie głosujemy w budżecie obywatelskim od, już od czterech lat. To jest piąty, piąta edycja i postanowiliśmy w tym roku razem z mieszkańcami Bezrzecza zrobić coś wspólnie dla szkoły, dla uczniów naszej szkoły i właśnie złożyliśmy projekt dotyczący zagospodarowania placu, który znajduje się za nami. Jest tutaj plac przeznaczony na siłownię plenerową dla uczniów naszej szkoły właśnie, żeby mogli korzystać w czasie przerw, w czasie wolnym z tego, żeby ich aktywność fizyczna wzrastała, żeby uatrakcyjnić przerwy oraz żeby dobrze się bawili. Siłownia plenerowa, nie tylko urządzenia fitness i do ćwiczeń włas-, własną masą ciała, ale także strefa relaksu, czyli ławeczki, szachy, stół do szachów, dalej mamy stół do ping-ponga, piłkarzyki zewnętrzne. Wszystko bardzo ładne, bardzo trwałe, nie wymagające serwisu oraz większej uwagi. Tylko korzystać.
Nasz nieinwestycyjny projekt Aktywne Bezrzecze dwa tysiące dwadzieścia jeden składa się z czterech części. Niektóre z nich są powielane już od dwóch, trzech lat, a nawet i więcej. Jest to część, która dotyczy Dnia Kobiet i Mężczyzn, sprzątania Bezrzecza, biegu świętojańskiego i pożegnania wakacji. Bardzo gorąco zachęcamy wszystkich z Państwa do głosowania, ponieważ są to, projekt, jest to projekt, który zachęca do czynnego udziału i aktywności jak najbardziej i w plenerze, i w klubie bezrzeczańskim. Mamy nadzieję, że obecna sytuacja pozwoli nam na realizację wszystkich wymienionych części projektu.
Drodzy mieszkańcy, serdecznie zapraszamy do głosowania. Naprawdę to trwa bardzo krótko, dosłownie do trzydziestu sekund. Także nic trudnego, telefony w rękę i zapraszamy.
Szanowni Państwo, ja już zagłosowałem, moja rodzina również. Tak jak powiedziała Kasia, jest to bardzo łatwe, trzydzieści sekund i po bólu. Także zachęcam bardzo serdecznie. Przypominam, projekt nieinwestycyjny numer dwa z Bezrzecza i projekt inwestycyjny też numer dwa. Zachęcam wszystkich serdecznie. Głosujemy!